Cześć moi drodzy. Dziś pora na kontynuację naszego odliczania w przyszłość fal radiowych. W poprzednim odcinku Krótkiego Poniedziałku odliczaliśmy, czym zajmuje się radioamator, jakie posiada skille i jakie wykorzystuje. Tym razem opowiem Wam o kilku ciekawych aspektach łączności, nasłuchu oraz przyszłości samego hobby. Oczywiście nie jestem w stanie przelać w ten krótki materiał rozważań oraz teorii rozwoju naszej pasji, ale postaram się w drobnym stopniu nakreślić każdemu, że radioamator to niekoniecznie człowiek z baofengiem w ręku, ale homo sapiens, zdobywający wiedzę także w celu rozwoju i ewolucji naszego świata. Jestem radioamatorem, więc to logiczne, że potrafię mówić slangiem. Slangi i kody, jakie powstały w krótkofalarstwie w przeciągu ponad 100 lat, to materiał na książkę lub podręcznik. Większość z nas zaczynała zabawę od nauki alfabetu Morsa, czy to w wyniku sprawności harcerskiej, czy służby wojskowej, lub jak ja z zabawkowego walkie-talkie NS881. Jednak krótkofalarstwo to cała masa różnych słów wyrosłych na kanwie popularności radia CB i nie tylko w latach 70., 80. i 90. Zarówno w krajowym, jak i w międzynarodowym słownictwie slang to chleb powszedni. Natomiast radioamatorzy to swoistego rodzaju grypserzy eteru. Kiedy dodamy do tego języka umiejętne posługiwanie się kodami Q, dla wielu nasze foniczne przekazy lub komunikaty telegraficzne są całkowicie niezrozumiałe.
Jestem radioamatorem, więc to logiczne, że słucham głosów z kosmosu.
Brzmi to trochę jak scenariusz filmu o obłąkanym i chorym człowieku. Komunikowanie się lub podsłuchiwanie Międzynarodowej Stacji Kosmicznej to cel sam w sobie dla niejednego krótkofalarza. Krążąca nad Ziemią na wysokości około 420 km stacja jeszcze co najmniej przez 3 lub 4 lata będzie nadal podejmowała łączności na Ziemi. Będzie organizowała dyplomowe akcje oraz przesyłała drogą radiową zakodowane obrazy SSTV. Jednak to nie jedyne głosy z kosmosu. Odbieranie komunikatów radiowych z satelitów pogodowych NOAA oraz wykorzystywanie satelitów jako przemiennik częstotliwości to normalna praktyka krótkofalarska i zarazem świetna inspiracja dla młodzieży do rozwijania zarówno radioamatorstwa, jak i fascynacji kosmosem oraz astronomią.
Jestem radioamatorem, więc to logiczne, że interesuję się łącznością DMR.
Zapytacie, co to takiego DMR? To angielska nazwa cyfrowego standardu łączności radiowej. Digital Mobile Radio. Standard ten został opracowany w 2005 roku i jest to kolejny kamień milowy w rozwoju pasji krótkofalarskiej. Wielu radioamatorów uważa, że ten rodzaj komunikacji został obdarty z duszy, gdyż cyfrowa modulacja pozbawia tej cząstki nasz głos. Jednak DMR to kolejny krok rozwoju komunikacji radiowej, dający możliwości większego zasięgu, lepszych jakości komunikatów, a także sprawniejszego zabezpieczenia komunikatów. Łączność taka pozwala nie tylko rozmawiać, ale także przesyłać komunikaty tekstowe. Jej dużym atutem jest także możliwość szyfrowania rozmów. Przykładem są tutaj służby takie jak policja czy straż, w których od lat przechodzi się na łączności cyfrowe. To właśnie tutaj drzemie duży potencjał rozwoju i przyszłości przed młodym pokoleniem krótkofalarzy.
Jestem radioamatorem, więc to logiczne, że słyszę cały świat.
To sformułowanie jest trochę lakoniczne. Nikt z nas nie podsłuchuje całego świata jak polski rząd za pomocą Pegasusa. Chodzi tutaj o wykorzystywanie odbiorników Radia Światowego, gdzie posłuchamy stacji radiowych z całego globu oraz rozmów krótkofalarzy, ale możemy także usłyszeć rozmowy pilotów samolotu, rozmów na paśmie CB. Ciekawostką jest fakt, że radio BBC, jak i pewna rozgłośnia chińska nadal nadają audycje w języku polskim. Na rynku mamy wiele dostępnych radioodbiorników tego typu, które oferują wiele pasm oraz dodatkowych gadżetów. Pamiętać należy, że radioodbiornik taki świetnie odbiera także stacje lokalne FM, a w razie wojny, zagrożenia czy klęski może stać się jedynym urządzeniem do odbioru przekazów rządowych czy komunikatów o stanie zagrożenia. Warto przy tej okazji wspomnieć także o odbiorniku SDR. SDR, czyli Software Defined Radio, co z obcego na nasz znaczy radio zdefiniowane cyfrowo. Jest to świetne urządzenie przenoszące ciężar odbioru wielu pasm fal radiowych na platformę komputerową. Umożliwia pracę oraz przegląd w formie graficznej, a także pozwala na bezpośrednią pracę w nagrywaniu czy dekodowaniu wielu sygnałów. Mając odbiornik SDR w domu podpięty pod antenę zewnętrzną, można realizować wiele różnorakich działań, od nasłuchu stacji po odbiór map pogodowych czy zdjęć satelitarnych pokazujących stan wegetacji zieleni. Mówiąc kolokwialnie, ciężko dziś być krótkofalarzem bez takiego urządzenia.
Jestem radioamatorem, więc to logiczne, że myślę o rozwoju mojego hobby.
Ostatnie 20, może 30 lat krótkofalarstwa było okresem wycofania. Starsze pokolenie izolowało się na falach krótkich i przez lata nie rozwijało i nie poszerzało zakresu tego hobby. Dziś w naszej rzeczywistości niemal każdy posiada urządzenia radiowe w swoim domu. Począwszy od kupionej w sklepie stacji pogodowej działającej na częstotliwości 433 MHz do często prostego smart controllera gaszącego światło w pomieszczeniach. Na naszych oczach dzieje się kolejna rewolucja fal radiowych. I to właśnie każdy z nas lub też każdy z Was, przyszłych krótkofalowców, posiadających wiedzę o falach radiowych, ma szansę opanować umiejętności, które tu omówiłem, zgłębić tajniki fal radiowych, które można wykorzystać w kontrolowaniu autonomicznych pojazdów, statków powietrznych czy grach komputerowych, które wykorzystując fale radiowe będą umożliwiały sieciowe rozrywki bez internetu. Zapewne rewolucja radioamatorstwa może także wpłynąć na rozwój sztucznej inteligencji. To, czego nie potrafi człowiek, wkrótce może stać się umiejętnością komputerowych maszyn, czyli wykorzystywanie fal radiowych do czytania i zrozumienia myśli, uczuć czy nastrojów. Wszystko jest wielką zagadką, jednak to już dziś zachęcam Was do poszerzania swojej wiedzy o falach radiowych oraz zdobywania umiejętności, które mogą uczynić każdego z Was wynalazcą bądź wizjonerem w kolejnych latach. To już wszystko na dziś. Przypominam Wam jeszcze o trwającym konkursie ogłoszonym w poprzednim krótkim poniedziałku. Zachęcam do subskrypcji kanału i lajkowania filmów. Do zobaczenia, do usłyszenia i bez odbioru.